Olsztynek pamięta o sowieckich zbrodniach. W Dzień Pamięci Ofiar Zbrodni Katyńskiej Bogusław Kowalewski, zastępca burmistrza Olsztynka, spotkał się w szkole podstawowej nr 1 imienia Noblistów Polskich z uczniami klas ósmych.
Cieszę się bardzo, że pan wiceburmistrz przyjął zaproszenie do naszej szkoły. Właściwie sam zaproponował współpracę w ramach wydarzeń związanych z tragedią katyńską. Opowiada o historii Katynia i o działaniach rodziny katyńskiej.
13 kwietnia dodatkowym pretekstem do spotkania z młodzieżą były aktualne wydarzenia za naszą wschodnią granicą.
Okoliczności, które tam mogliśmy zobaczyć, czyli zamordowanych z przestrzeloną głową, z rękoma związanymi z tyłu na plecach, to tak naprawdę jest scenariusz, który został właśnie zrealizowany w 1940 roku podczas zbrodni katyńskiej.
Podczas prelekcji w wątki historyczne wplecione zostały losy Tomasza Kowalskiego, aspiranta Policji Państwowej, dziadka Bogusława Kowalewskiego.
17 września 1939 roku na bazie paktu Ribbentrop-Mołotow wojska sowieckie zajęły wschodnią część Polski. Dziadek wówczas pracował w Brześciu nad Bugiem, tam też mieszkała cała rodzina i te tereny zostały zajęte właśnie przez wojska sowieckie. Tam policjanci zostali internowani. Dziadek był przetrzymywany przez kilka dni razem z innymi policjantami w nowo wybudowanym więzieniu w Brześciu nad Bugiem i potem z tego więzienia zostali przewiezieni do obozu w Ostaszkowie, niedaleko miejscowości Twer, gdzie potem zostali zamordowani.
Bestialskie zamordowanie Tomasza Kowalskiego w 1940 roku odbiło się na losach całej rodziny, deportowanej z około 62 tysiącami Polaków do Kazachstanu. Siostra zamordowanego przed wczesną śmiercią przypłaciła służbę w armii Berlinga. Brat po przejściu szlaku bojowego z armią Andersa w obawie o życie pozostał na emigracji w Argentynie. Członkowie rodziny, którym udało się wrócić do kraju, też nie mieli łatwo.
Brześć został zajęty przez stronę sowiecką. Ich majątek, który tam posiadali, przepadł. Ojciec nie żył i tak naprawdę musieli kątem funkcjonować u rodziny. Tak zaczynali w 1945 roku swoją historię na nowo po tej tragedii.
Podobnych do rodziny Kowalskich dramatów było więcej. Są one żywą lekcją historii dla młodego pokolenia.
Organizujemy spotkania z Sybirakami. Tutaj na terenie Olsztynka jest właśnie taka grupa osób. W tej chwili ona się zmniejszyła, tak? Ale swego czasu naprawdę bardzo dużo Sybiraków przychodziło na spotkania.
Opowiadali o tym, co było. Jedni opowiadali więcej, jedni mniej, ale zawsze towarzyszyły temu łzy w oczach.
Ku pamięci pomordowanych w 1940 roku i z okazji jednej z takich wyjątkowych lekcji historii uczniowie przyczepili biało-czerwone wstążki przy banerze katyńskim.
Uważam, że te lekcje są dobre, żeby dopełnić sobie trochę wiedzę o danym temacie, ponieważ często rozmawiamy o tym na historii, ale tak naprawdę nigdy na takich szczególnych rodzinach.
Co ci utkwiło w pamięci?
To, że dużo ludzi bardzo zginęło tam, że musieli tam przechodzić straszną traumę.
Wydarzeniu towarzyszyło wspólne złożenie wiązanek kwiatów i zapalenie zniczy pod drzewami pamięci, pod dębem porucznika Leona Łuczaka, zamordowanego w Charkowie, i pod dębem ofiar katastrofy smoleńskiej.